Przywitaj się ze mną, bo cię lubię.
Cześć, poruczniku.
<laughs> Poruczniku jeden. Aj.
Oficer.
Już po poruczniku i po oficerze.
Oficer.
Już będę kończył się. Trumnę trzeba szykować.
Jest, dobra, jest.
Kończył? Czego?
Dobra, no teraz można.
Trumnę trzeba szykować, Wiesiu.
No kiedyś tam trzeba
Nie skończysz mu.
Kiedyś tam. Już trzeba.
Już?
będzie szykować.
Tak, szykować, kiedy jak trumnę już się szykować trzeba.
To szukasz.
Dobra.
O patrz.
Jakoś
Śpiewaj.
Miała.
może jakiś śpiew.
Wiesiunio biedny, jak on mówi, Wiesio.
Może jakiś śpiew.
To
Może jakiś śpiew.
Kamil, patrz, jakiego z Wiesiem, jakiego z Wiesia. Mówi Wiesio, mówi do mnie tak, mówi Oleś, ty zawsze mi przyjeźdź. Ja żem zawsze, mówi, oj, przywoził mleko, kurwa.
A myślę, grillowo czy tam ze staszanką
I te. A teraz muszę biedny jechać tam.
No to łyk teraz może, co?
by może wziął.
Zrób.
Kluśniem łuśniem.
No daj te.
A?
Kamilku, ja dziękuję ci za wszystko.
Tak? Partyzantka musi być.
O, to i te.
Porucznik stopniu porucznika.
Wszystkiego od razu nie.
Ja?
Stopniu porucznika.
Ja jestem?
Ty! Ty jeden stopniu porucznika, bo jest za moście wojsko.
Tak jest. O, ładnie poszło.
Będę coś śpiewał.
No i rzecz
Pora zaśpiewać teraz.
Zostawiłem na później.
No, jeszcze jak nie?
Kamilku, zostawiłem na później, a zawsze cię lubię szanuję. A ty mnie jak chcesz.
No jak nie? Może jakiś takie nuta by coś pośpiewał?
I
Brygadę.
jak?
Pośpiewać, bo my nie znamy starych piosenek.
Brygadę?
No.
Obojętnie co, no.
Czego dał ci dał?
No, rytm, no, daj beat. DJ, DJ.
Czekaj, czekaj. My! Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój los, na stos, na stos,
26
4!
grosza kiedyś zostało.
Tum, tum, tak? A jakaś inna jeszcze coś jest?
Grosza kiedyś zostało.
Na płycie coś jeszcze jest tam innego?
Kamilku, ale ty dobry człowiek do mnie, Jezu, ja już umrę muszę.
Na razie nic nie wrzucił.
To
No jak to tak?
to to rum, tom, to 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 tom, to rum, to to.
4!
Ale jutro nosi.
To tom, to to, to rum, to tom, to.
Może przyjdę rano po chleb.
I teraz tak.
Trzymaj.
My, pierwsza brygada,
Trzymaj.
Ja tu przyjdę.
strzelców jest gromada, na stos rzuciliśmy swój los, na stos, na
Siedź się.
Ja nie nagrywałem, nie dam rady, kurwa.
stos, Wino, że wypił wszystko, nie będę miał już pić nic.
A gdzie Andrzejek? Nie ma go?
No, to przyjdzie.
Przyjdzie? Jeszcze nie skończył pracy.
Wiecie, Wiesiu, wypiłem wino wszystko, nie mam nic, kurwa, bo to...
O co ci chodzi? Co nie masz?
Nie wypiłeś jeszcze.
No jeszcze mam troszkę tyle.
O, jeszcze hektolitrów trochę.
Kamil, kurwa jego mać, jaki ja jestem człowiek do ciebie, a ty do mnie.
No.
Zanotuj tam,
No
Coś się
taki jestem.
tu, no piszę, piszę.
zostawiłeś mnie tu.
Piszę? No, tyle.
A, bo mi tu kurwa włożył jeden bałwan.
My, teraz poszło. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój los.
Stary!
Na stos, no.
No a gdzie wsadzi szybko.
Coś jeszcze jest, jakiś tam ten tekst innej piosenki? Mnie